Jeżeli ktoś ogląda na YouTubie, może lajka zostawić, będzie mi bardzo miło. Gram Francja na Francję. Zobaczymy, co z tego, że tak powiem, wyjdzie. No, powiem tak. Czuję, że trzeba było grać Anglią. Wybrałem Francję, no takie życie, tak.
Ensala. Kerte. Parat. Si. Escolto.
Przydałoby się, żebyś zagrał parę razy na tym samym, żeby się przyzwyczaić. No, w sumie tak, no. Może jakieś łowce? Jest jeszcze owce. Zbieram na razie to i idę skautować. Już wiem, gdzie jest mój przeciwnik na tej mapie. Mniej więcej się orientuję. Więc zobaczymy.
Mandes. Parat. Si.
To też będzie Francuz, więc to będzie szybki rush, nie? Więc
Ensala. Escolto.
to nie ma co.
Mandes.
Będzie szybki rush Francja, Francja, więc to będzie szybki mecz. Albo ja go zastępuję, albo on mnie zastępuje. Zależy, kto więcej koszar zrobi po prostu. I szybciej.
Si. Si.
W sumie nie strzelają, to jolo.
Che? Movo. Edifico.
Ensala. Cavallo.
Spróbuję mu owce podkraść, jeżeli jest taka szansa w ogóle. On złoto ma, widzę tutaj, ale to jest gdzieś daleko. Ja żałuję, że nie mam jak zeskautować, gdzie on ma złoto po prostu więcej. Co nie? Nie wiem, gdzie on ma więcej złota.
Ubi vado.
Trochę będę w plecy z drewnem, ale za to będą upgrade'y. Pojadę tutaj, bo zobaczę, gdzie on ma złoto. Postaram się to wybadać. Tutaj ma złoto, dobra. To przejedziemy tędy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, to zostało zrobione. To od razu upgrade wrzucam. Dobra, i to będą ostatni villagersi do zrobienia i już age'uję, zbieram wszystko, nie? Dobra, to wiem już, gdzie zaatakować. Przejedziemy tutaj. Oczywiście tą Stable of Cavalry zrobię tutaj gdzieś, żeby na plecy wchodzić, a tu powstaną koszary i strzelnice, tak?
Finit. Spero chedo.
Dobra, teraz dodamy tych trzech do drewna.
Exploro. Vado.
Zobaczymy. Dobra, jeszcze tu spróbuję jakieś owce zebrać i ten, zaraz będziemy za 100 jedzenia będziemy age'ować, więc będzie ok. Tu bym chciał taczkę jednak pierwszą wziąć, jak najprędzej. Przez mieszkańców pozyskiwane mięso jest 15% szybciej, ale no to zobaczymy. No w sumie warto upgrade'a zrobić, ale tu 49 zł może być. Niech będzie. Dobra, age'ujemy. Więc postawimy sobie tutaj kawalerię. Dobra.
Cavallo.
Mhm. Zbieramy drewienko i pompujemy więcej villagerów.
Bene.
No.
Parat. Si.
Mandemans. Edifico.
Dobra, szybciej do feudala dotarł, to znaczy, że musi mieć chyba mniej villagerów ode mnie ten typ. Teraz, nie? Obecnie. Zobaczymy.
Ensala. Si. Vado.
Escolteis, colones.
Dobra, 5 styknie. 4, 5, 6 do złota wystarczy.
Exploro.
Tak naprawdę.
Vado.
Mandemans.
Tu by się kuźnia jeszcze przydała. Dobra, to będzie trzeba jako pierwszy upgrade wrzucić.
Exploro. Escolto. Kerte.
On będzie miał szybciej rycerzy wypompuje.
Parats.
Mandemans.
Spero che. Colones Peralt.
Ensala. Vado.
Ty, zebrałem dużo owiec nawet. W sumie może nie wszystkie, ale większość owiec mam. Dobra, teraz ma 100.
Baitis.
Pierw wrzucamy upgrade na zbieranie złota, a później reszta, nie? 10, 5, 6 jest spoko na początek.
Kedmandes.
Zobaczymy.
Ambulo.
To przyprowadźmy te owieczki i będzie ok. Dużo mam jedzenia.
Si. Cavallo ici. Cursor obeyance.
Sprawdzimy, gdzie mogę sprawdzić. Co ja tu mogę jeszcze sprawdzić? Wiem, co on gdzie ma i tak dalej, więc nie powinno być problemu.
Escolte bene.
Strzelnica jest niepotrzebna do trzeciej ery, praktycznie.
Io sono la cose.
Jeden jest.
Qued labour. Lab.
Qued me.
Upgrade'ik 65 zł.
Eccelli mandement. Eccelli mandement. Parats por laborar.
Dobra, i teraz kolejne 65 zł potrzebuję.
Somes. Parat por Iafect.
Raz, dwa. Dwa domki.
Vado laburar.
Qued me. Cose serà massonata.
Może być tak.
Potrzebuję teraz tylko złota, nie?
Si, cum grande course. Cursor
Handluje typ.
Perfect.
Trzeba będzie go powstrzymać.
Corones requient mandement.
Upgrade'ik się zaraz na złotko zrobi, więc powinien być ok.
Si sommes.
Con labor.
Escolte bene.
Dobra, jak będę miał tych dwóch rycerzy, to już jadę go połkować.
Cavallo ici.
To powinno wystarczyć.
Comprendo.
O, ale tu wjadę tymi rycerzami, to będzie spoko.
Oye, oye.
Dobra, jedź z powrotem do bazy.
Dutz audite.
Dobra, jak zrobię jeszcze tego rycerza i tego, to już mam 5 rycerzy i jest idealnie.
Cum grande course.
Spokojnie.
Mandesquet.
Caval parat.
Spokojnie.
Escolte bene.
Dobra, i teraz bym się sfokusował na wypompowaniu dużo villagerów i żeby lecieć pod trzecią erę.
Parat por venir.
Proszę was.
Equites, equites.
Dobra. I teraz bym prosił was o zrobienie tutaj 2 razy koszar.
Vado labora.
Później wracasz do drewna, ty pompujesz dalej jedzenie.
Labour ferans.
Que demandes?
Dobra, ty jedziesz tam.
Equites sunt paratos.
Oj. Pominąłem, widzisz?
Asult equites.
Dobra. Uciekł?
En linea cavalamus equites. Parate equites. Equites attendent ici.
Dobra.
Move equites.
Dwóch villagerów mniej, tak? Coś się tu dzieje.
Colones, cito.
Aha.
La mandes.
Colone, tuts audite. Anos eccelima si comprendo.
Equites sunt secund mandement. Chevalier. Qued orde?
Ty jedź.
Gloria. En linea move equites. Come mandes. Alatuste equites. Sicum obeio. Paratus et qued orden? Parate equites. Move equites. Equites a come mandes.
Dutz audite. Ito.
En linea secund mandement.
Questi sono escolte bene.
Parate equites! Equites quite!
Demandes qued?
En linea comparat cavalamus equites. Vasals in equites attendentici. Equites attend en linea equites. Parate equites. Equites quite. Equites sunt para hoc est. Equites sunt move equites! Move equites!
Ten chłop nie powinien mieć w ogóle ekonomii.
Civalier! Parate equites quite!
Ecce li mandement. Cos'è sarà massonata?
En linea equites! Parate! Cavalamus equites! Equites sunt parato. Equites quite! Move equites! Cavalamus equites! Equites equites sunt paratos! Equites vassals in avant! Equites sunt paratos! Come mondes! En linea parate hoc est! Equites quite! Equites equites ad secund mandement. Equites vassals in avant! Cito equites! En linea move equites! Parate equites! Cavalamus equites!
Co jest?
Parate equites!
Labour Speranz.
Parat por venir.
En linea equites! Parate civaliers! Equites come equites! Equites sunt paratos. Alatus cavalamus equites! Equites quite! En linea equites! Equites attendenti! Cavalamus equites! Ordine equites in avant! En linea parate si, comprendo.
Lanquier, si.
Equi hoc est.
Espero tu mande.
Vassals in avant.
Vale.
Equite cavalamus en linea equites sunt paratos.
Co jest?
Parate secund mandement. Equites attendent en move equites.
O co chodzi?
Parat por...
E ci liman sì, bene. Escolte vido, sì. Con me. Tuts audite, sì, comprendo.
Parate equites si comprendo. Olme hoc est.
Tuts audite.
Aiuta!
Ia fait! Io ma sono la cose! Colones vido, sì. Vado lavorare! E ci
Parat por laborar.
O co tu chodzi w tym meczu?
Attentio quitamus. Equit Civalier.
Bene escolte.
Pace move.
Si sommes.
Escolte bene.
Aud come mondes. Audite milites. Equites.
Perfecte.
Presente! Solme si, comprendo. Come mondes. Parate hoc est. Equite asals in avant.
Vale.
Equites civaliers. Equites attende move equites. En linea equites. Cito equites secund mandement. Parate secund mandement.
Parat por venir. Inerans.
Equites parate equites. Equites quite. En linea equites. Equites sunt par cavalamus equites. Move equites. Cavalamus equites.
Qued labour? Iaffect. Vado labura. Tuts audite.
Equites en linea. Si, comprendo.
Tuts audite. Cose serà massona.
Qued me? Mandes qued? Io sono la cose.
Parate secund mandement.
Dobra, te koszary były useless.
Scolte ecce mand si bene. Labour sperans. Vado labura. Tuts audite. Secco mazzi sommes.
Więcej do drewna chyba.
Escolte bene.
Equites asals in avant.
Dobra, age'uję, robię kuszników i go zabijam.
Tourma!
Qued me?
Chociaż wydaje mi się, że na włóczniki rush z taranami bym go zmiażdżył.
Parat por venir.
Takie jest moje zdanie na ten temat.
Equites sunt par equites quite. En li move equites. Parate cavalamus. Rex de l'inimi! Si, comprendo. Move equites. Cito equites. Asals in avant! Come mondes. Ordine tenets.
Ecce li
Tams de retornar. Io masono la...
Espe civalier. Parate equi come mondes.
Mam pomysł teraz, jak to zrobię. <clears throat>
mandes qued?
Obeio. Hoc est. Qued orden?
Ecce li mandement.
Escolte bene. Tuts audite. Parats por labura. Cose serà massonata.
O mój Boże.
Equi come mondes.
Ecce li mandement. Temps de retornar.
No tego się nie spodziewałem, nie?
En linea equites. Alatuste equites.
Escolte velas.
Restus sums prest. In nos arciem!
M2
Alarson chevalier.
Oyet Or vos servent.
Chevalier, si comme vos voldrez.
Oyez tous si vais exploitier. Lors devant nos solaires.
Sommes en ordonnance. À
Advertence tous.
En besoin.
Advertence à votre commandement.
Gdzie jest złoto?
Lors devant nos salaires.
Oj Boże. Daleko.
Jova allons satrestus. Oyez les marchières muetrestus. Oyez tous, oyez les ordonnances. Oyez tous le monde.
Alarson, chevalier. Il continue. Chevalier,
Dictes-moi une Arbalestière, avant!
Fictes.
Allons!
Que faut Manuer. Oi, mestier de mouet.
Sommes cest le temps.
Mam pomysł, jak to
Bayet mouet.
Obeleste
Houston, mam pomysł, jak to zrobimy.
Advertence tous le monde.
O Jezus Maria, gdzie to są jeszcze jagódki jakieś? Boże, nie ma. Ale jaja. Oj, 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 a ja nie mam tyle drewna aż.
Marchier.
Dobra.
Manas! En constant! Tous
Advertence!
Un gefaut donc besoigné.
Sur quoi me... Advertence tout le monde.
Accordé.
Giovanni Bastien.
Homme besoigné à faire.
Oyez tout le monde.
Ile to jest ludzi? 14,
Oyez les
14 razy 75, panowie. 14 razy 75. Proszę was o policzenie. 14 razy 75. Ile potrzebuję w takim razie drewna? 14 razy 75. Będę wdzięczny na czacie za każdą pomoc.
Prestus sommes.
Arbaleste, Arbaleste, Siveille. Advertence tout le monde. Dictes-moi une...
À la chevalier, en vostre service.
Arbaleste, avant, Obelestière. Je bastisse.
1050.
Un besoin. Tostia lores.
Sommes tous sommes prêts.
Dziękuję bardzo.
Oyez, marchier moi tous. Oyez les ordonnances. Advertence tout le monde.
Dziękuję bardzo.
Que faut donc? Mana?
Acces mes vos, oyez bien, compagnon.
Obéi, chevalier, avant, mes seigneurs.
Oi, mestier à votre commandement. Oyez, lors devant nos salaires. Homme faut trei. Quida vespuir.
Ça est belle manière.
Oyez les ordonnances.
1050, tak? Dobra, dziękuję.
Oyez tout le monde.
Advertence tout le monde.
Oyez les ordonnances.
Oyez tout le monde.
Advertez pour vous servir. Tous ya Lauretz.
Oyez les ordonnances. Oyez tout le monde. Advertence tout le monde. Oyez les ordonnances. Advertence tout le monde. Lors batige s'estui. Oyez tout le monde. Bonne besogne. Oyez les ordonnances.
Sommes Alarson, chevalier.
No.
Em besoigne. Vécu meriens.
Jetsmets vos habillement, Aubelestier.
Veici
Advansons, compagnon. Alarson, ridetsen bon ordre.
Mam pomysł.
Ça est belle.
Attendez.
Chesmes vos aubelestres. Aubelestre Versailles, je pèse bastir.
Trestus, je suis votre serveuse.
Dobra, zaatakujemy go frontalnie po prostu.
Lancière, honneur.
4 tarany powinny wystarczyć.
Advertence tout le monde.
Możecie już się rozłożyć i zbierać jedzenie, tylko tego od was dosłownie potrzebuję, nie?
Oyez les ordonnances.
Oyez tout le monde. Lors devant.
En besoin.
Niczego więcej.
Ça est belle manière.
Aubeleste paré.
Vos engines sont prestes.
Aubelestre. Chesmes vos.
Trestus sommes avant. Mais Angen Lion gen se retraite.
Chesmets Aubelestier. Aubeleste paré. Aubeleste pienoy.
Chevalier Certes.
Veisi alons.
Alarson, si comme vos voldrez. Sommes incontinent.
Dobra, wiem co zrobię. Zwabię jego łuczników, kuszników i tego rodzaju jednostki w inne miejsce całkowicie, niż ja będę atakował, bo on na pewno zareaguje na moją armię.
Oyez les commandements. Alarson, je suis votre serveuse. Oi, apparemment.
No właśnie o tym mówię.
Chevalier! Avant, mes
Dobra, lecimy po złoto.
Ridetsen.
Dosłownie lecimy po złoto.
Sommes on hors votre service. Chevalier, prest pour acier. Si comme vos voldrez. Sommes avant.
Dobra, niech się gonią jego włócznicy z moją kawalerią.
Alarson, chevalier, sommes
Chesmes vos Aubelestre.
Prestus sommes chevalier, prest
Aubelestier, Ferret. Je gagne mon gain.
Okej. <clears throat> Francuskiego wikinga pokonałem. Dużo błędów popełniłem. Wygrałem tylko i wyłącznie dlatego, że gracz był pasywniejszy ode mnie, ja byłem bardziej trochę agresywny, ale mam wrażenie, że u mnie leżą takie rzeczy jak kontrola na mapie, tak naprawdę. Francja to jest cywilizacja, która jest naprawdę ciężka do gry i trzeba być naprawdę dobrym, żeby grać Francją, nie? Wbrew temu, że się mówi, że to jest frakcja dla każdego noba, nie jest, stary. Łatwiej się bronić przed kawalerią Francji niż nią atakować, tak mi się wydaje. Problem u mnie jest taki, że ja nigdy nie buduję wież przy eko. Tak naprawdę. Bo gdybym ja poświęcił 4 gości do zbierania na przykład kamienia, ja bym sobie walnął na przykład kamienną wieżę gdzieś tutaj, albo nawet dwie drewniane. To bym był o wiele bezpieczniejszy, bo on mnie najeżdża, ja się chowam do wieży, wiesz. Problem u mnie też leży z jednostkami piechoty. Jak ja bym robił włóczników, to oni są korem do tego. Oni są korem do obrony przed kawalerią, ale ja zauważyłem, że Francji siła to jest właśnie trzeci tier i kusznicy, stary. Ci kusznicy są fantastyczni. Oni gromią kawalerię i ciężkie jednostki piechoty tak, psztryk i jest cześć, nie? I to jest wszystko. Bardzo mi się podoba granie pod kuszników, w razie czego. Więc tak to wygląda. Awansowaliśmy do srebra, panowie. No way! Awansowaliśmy do srebra, wychodzimy z brązu. Wiesz, o co chodzi. <laughs> Wielki awans do srebra, wielki powrót do srebra, stary. Niemożliwe, nie?